Cześć, hej, siemano wam wszystkim z tej strony Radiaktywny. Witam was na cotygodniówce, a właściwie jeszcze nie ma cotygodniówki. Mamy dopiero godzinę 22. Cotygodniówka na serwerze Chicane UAEU będzie o godzinie 20:30. Pół godziny do zlotu. Do cotygodniówki. Tu jest już widzę gościu z R8, cotygodniów i z bossem. Ale w cotygodniówce mają być auta z BMW w serii trójek, czyli M3 GTS, BMW M3 30, BMW M3 GTR 46, jakie mamy tutaj oczywiście wersja tak jakby zrobiona z Most Wanteda pierwszego 2005 bodajże, żeby nie zapeszyć. Ej, powiedzcie szczerze, mi się bardzo podoba, może nawet nie tak, może nie przód, ale od boku mi się bardzo podoba to BMW, no nie moje, to o tutaj, o Boże, o to. Strasznie mi się to podoba. Bardzo fajnie gościu to zrobił. SW S88. Raczej tego nie będziesz oglądał, ale jeśli kiedyś obejrzysz, wiesz, że piękna jest twoja BMK. Przynajmniej dla mnie. Tu mam zwykłą srebrną. To jakiś taki lekki wieś tuning, no lekki, bardzo, bardzo ciężki. Tutaj podjechał kolejny. Matowy, o, Polak oczywiście. Polaczek, chłe, chłe. Dobra. Teraz zrobię cięcie i wrócę, gdy będzie już 20:30. I będę pomału zaczynał, wiecie, jakieś tam przygotowania. Gościa dodam. Dobra, słuchajcie, no to co, widzimy się od godzinie 20:30, czyli za jakieś 26 minut. Siemanko. Witajcie z powrotem, jest godzina 20:24, zaraz za niedługo powinna się zacząć cotygodniówka. Jestem z moim kolegą Bartek z 1999, a ten skorupiak.pl w GTR-ze, w BMW M3 GTR R4 E46. W sumie to nie wiem, kto to jest, ale tam stoi od cały czas. Zaraz będziemy z Bartkiem gadali przez Skype'a. Czekamy na pojawienie się... O, skorupiak ruszył. Czekamy na pojawienie się administratorów.
Teraz pozwólcie, że sobie zerknę na internet. Internet. 5 październik 2013, godzina 20:30, 5 minut zostało i prowadzący ma być piwowarek.pl, kolorowax.pl i El Quaco. Na razie nikogo takiego nie widziałem. WK, Delga, Grzegorz. Mamy jakiegoś Anselma, nie wiem. Anselma. Tutaj troszkę podriftuję, fuck yeah. Dobra, włączę sobie mapkę. To w sumie to mogę zamknąć. To będzie moja druga cotygodniówka. Pierwsza była chyba chwilkę temu, no tydzień temu chyba, ale mi się wydaje, że dwa. I była... Co on zrobi, to nie wiem. I była... Mój zajebisty, skrzypiący fotel. Była jakieś 2 tygodnie temu, mi się wydaje, mimo że to jest cotygodniówka. Była Lamborghini Miurą, koncept albo SV-ką. Na początku było kilka osób z Miurami, SV-kami i konceptami. Później się wszyscy rozjechali. Nie wiem, czy oni właśnie pojechali na tą. U nas było o 18:00, na Apexie o 20:30. No dobra. No co, już raczej cięć nie będę robił. Nie wiem, pokażę, kto to jest. Paweł Poland, nie. Obejrzyjcie sobie moje BMW robione speedem, dosłownie jakieś 5 minut przed zaczęciem nagrań. Jest zielone. Już oddamy karbonowy ten. Boże, muszę zamknąć drzwi, ja pierdolę. Kurwa. Gotowe. Tutaj takie dupne naklejki, nie wiem. Jezu, mam nadzieję, że tego nie będzie tak słychać. Mój mikrofon jest bardzo chujowy. Kurwa. Teraz go po głowie. Ma pojawiać się.
Wiecie co, zrobię cięcie, wrócę, jak pojawi się jakiś koordynator. Siema. I oczywiście zajebisty radiaktywny przegapił wyjazd, nie wiem jakim cudem. Cały czas tam stałem, zajebiście. Ale dobra, mam znajomego właśnie Barteksa, on na szczęście pojechał z nimi. I jesteśmy na pierwszym postoju. Mamy prowadzącego pierwszego El Quaco. Kilku ludzi tu już widzę. Nie wiem jakim cudem, cały czas tam stałem. Widocznie wtedy, kiedy El Quaco pojechał, to wtedy to się to ruszyło. Dobra, to co, czekamy. A, kurczę, ale ze mnie idiota, przegapiłem to. Matko. Dobra, jesteśmy w tym miejscu od Bondariant Marina. Trzeba zjechać w dół do takiego trójkąta i tutaj właśnie jest pierwszy postój. Dobrze, mam nadzieję, jeśli będą cotygodniówki, będę je kręcił na YouTube. Filmik powinien się pojawić w niedzielę, czyli jutro. Teraz mamy sobotę. Ciekawe jakim... Chyba że samochody... Chyba że model samochodu nie będę po prostu posiadał, to wtedy jakoś to ominę. No, właśnie przegapiłem start, cholerka, ale dobra. Więc tak, jeśli nie będę posiadał modelu, to po prostu podjadę, powiem, że jest cotygodniówka. I nie wiem, przestanę tam, zrobię 5-minutowy filmik. Chyba że będę miał model, to oczywiście wezmę udział. Mam tutaj dużo, właśnie najwięcej jest oczywiście GTS-ów.
Dobra. Musiałem sobie pogrzebać w ustawieniach. Teraz mamy tutaj, wow, aha, oni wszyscy są Lexusami LFA z takim samym malowaniem. Wow, no dobra, fajny pomysł w sumie. Okej. Nie widzę Bartekso. W sumie to wyłączyłem filtrowanie i on chyba teraz nie widzi mnie. Ale... Dobra. Łaba. Co, ruszamy? Dobra. Więc ruszyliśmy. Po pierwszym przystanku. Jedziemy. <laughs> Fajne uczucie. Wow, nie chcę wyprzedzać prowadzących, bo to tak troszkę głupio. Ten piwowarek widzę z tyłu został, ale mam straszne lagi. Masakryczne. Ej, ludzie, naprawdę, nie wyprzedzajcie ich. Niech prowadzący jadą z przodu, bo to tak wiecie, oni prowadzą, to już fajnie to wygląda, w takim szyku się jedzie. Chociaż mogło to by być właśnie z LFA. Fajnie, bardzo mi się podoba ta koncepcja, że oni mają jedno malowanie. Jeszcze gdyby ludzie ich po prostu nie wyprzedzali, nie byli chamscy, to byłoby wszystko w porządku. O, kolorowax jedź. Cieszę się, że mogę wziąć udział w takim tym. Fajnie, że jest to na Chicane EU. Mam kolorowaxa w znajomych, więc w razie co będę widział, co jest, co i jak. Dobra, przycisnę trochę butem. Dobra, 150 na godzinę, okej. To kolorowax w ogóle gdzieś tam z tyłu został. Cholereczka. No shit, bitch. W ogóle mam ostatnio polewkę z tekstu No shit, który użył taki jeden frajer z mojej szkoły, mojej szkoły. Pytam się go tam po imieniu, no nie, ty nie przyszedłeś? No shit. <laughs> To taki joke. Ghe, ghe, ghe. W ogóle ja widziałem tego El Quaco przez chwilę na polskiej miejscówce, Boże. Aha. Co jest? A, drugi przystanek.
Więc witam was na drugim przystanku. Hopy! <laughs> Aż sobie zrobię screena. To będzie fajnie to wyglądało. Bird screen i chyba pod screen frapsem i bird screenem. Piwowarek, skorupiak. Powinien się jeszcze Bartek doczytać, ale no trudno, jak mi się nie doczyta. O, jest też Ardi. Yardi. W ogóle Ardi jest takim też takim koksem nfs World na Chicane EU. No, ja też mam LFA, też mógłbym prowadzić. Oni mają jedne felgi? Wow. Oni mają nawet jedne felgi w tych LFA, to już jest hard. Ja mam w LFA bodajże stokowe felgi, więc. Thank you. Bo muszę sobie to oddalić. Aha, czyli na razie jesteśmy tutaj na parkingu między Loop, Drag a Rosewood and Lions. Dobra, tak bardzo nie chcę. Kurde, ludzie u mnie się wrzeszczą, oglądają jakieś pierdoły. Piwowarek. Jeszcze raz nie mogę uwierzyć, że w ogóle ten przegapiłem start takim jestem nobem. Chwileczkę, oni startowali z tąd i przejechali dotąd. To w sumie nie tak bardzo daleko. Ale zawsze, ale zawsze. I'm so fucking noob. <laughs> Zastanawiam się, ile to potrwa. No a tam jutro niedziela, to mogę sobie później wstać. Później pójdę spać, później sobie wstanę. Madmaker.
Dobra, wiecie co? Nagram jak ruszymy, bo na razie tak stoimy w miejscu, więc troszkę nudno to tak wygląda. Dobra. Zaraz się widzimy. Chyba ruszamy. Tak, ruszyliśmy. Dobra. Teraz powinno mnie lepiej być słychać, ale mam straszne lagi w ogóle. Chwilkę trwał postój, bodajże 5 minut. A może troszkę więcej, pomalutku. W ogóle ktoś się bossem 69 dołączył do tego cotygodniówki. Ej no, już dobra, proszę cię, nie dołączę się, jak nie masz danego auta. To tak fajnie wygląda. Jeszcze jak byłby jeden model, to by tak kozacko wyglądało. Albo jakieś dane malowanie, to już był po pro. Pomyślę nad zrobieniem tak LFA, bo strasznie mi się to malowanie podoba, chociaż kserobojem też być nie chcę. Coś sądzę, że za tydzień cotygodniówka może być wow, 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 żebym ich nie zgubił. Za tydzień cotygodniówka może być Nissanem GTR, Nissanem z rodziny GTR-ów, czyli na przykład Nismo, R34, Skyline'a, R35V z PSV-kę. I jak ja mam straszne lagi, mam nadzieję, że to tak przy nagraniu. Jesus Christ, w ogóle tekstury mi się nie doczytują. What? Ciekawe, gdzie będzie następny postój. Mi się wydaje, że my robimy... Tak, my robimy chyba takie kółko. Po czym wracamy na polską miejscówkę. Bardzo fajnie to musi wyglądać. Oczywiście nie mam dalej mojego znajomego Barteksa. Jest w grze, na pewno jest na cotygodniówce. No, pewnie jakieś znowu bugi. Często tak mam, że on jest w grze, ja jestem w grze, ja nie widzę jego, on nie widzi mnie. Ani w znajomych. Okej, tu mamy kolejny postój. Ktoś musi pierwszy to zrobić.
No to co, widzimy się po raz kolejny, kiedy ruszą. Hello.
No co kurwa? Ja pierdolę!
Dobra, znaleźliśmy El Quaco, w końcu on się do nas teleportował. To co, jedziemy dalej? Okej, El Quaco ruszył. Jadymy, panowie. Znaczy, chyba ruszył. Ale byłaby jazda, gdyby nie ruszył. Nie, jest. Pamiętajcie, będąc na cotygodniówce, nie wyprzedzajcie tak strasznie, że wiecie. Bo to po pierwsze, wcale nie jesteście wtedy fajni, tylko właśnie głupi. Ale lagi, Boże, właśnie przez takie lagi mogę stracić widoczność tego El Quaco. Muszę ich dogonić tam. Widzicie? Patrz, tak, przyhamuję sobie. On mi nie przegoni. No to ani to nie wygląda za fajnie, ani nie jesteście właśnie wtedy takimi koksami, jesteście po prostu cwele. Oh shit, bitch. I teraz speedem, fucking bitchin'. No shit, bitch. Feel me more. Za mną Bartex i jakiś gościów R8. Okej, kolejny postój. Kolejne czekanie. Ale takie postoje powinien robić w jakieś 2-3 minuty. Dobra, widzimy się przy kolejnej drodze. Ej, ogarnąłem się, że nie da. Jesteśmy bardzo niedaleko polskiej miejscówki. Jesteśmy bardzo niedaleko polskiej miejscówki. Czyli w tym miejscu. Tak jakby prosto od pościgu i ucieczki Camden Pursuit. Bo na polską miejscówkę bodajże jedzie się tutaj. Tu skręca i tu jest polska miejscówka. Ten taki wypustek. Więc co, pojedziemy tak. Tak, tak i na polską miejscówkę i tam się pewnie skończy. Chociaż nie jestem tego całkiem pewny. Okej, ruszamy? Moglibyśmy się już ruszyć. Dobra. Ruszamy. W dobrym momencie włączyłem. Ghe, ghe.
Tak, jedziemy już na polską miejscówkę. Czyli cotygodniówka dobiega pomału końca. Bawiłem się fajnie, były momenty gorsze, lepsze, czyli po prostu gubiłem się. Lagi jak cholera, przez co znikali mi prowadzący. Ale w razie co mam dwóch znajomych, zawsze się mogę teleportować. I tu już na polską miejscówkę. Tak, gościu, nitruj sobie, po co zmarnujesz nitro? Na tak fajną. Więc to była cotygodniówka, moja pierwsza cotygodniówka nagrywana i pierwsza, w jakiej brałem udział. To co? Do zobaczenia w następnym filmiku, pewnie przegląd jakiegoś samochodu. Albo coś innego, tak całkiem od czapy. Siemka.